Czy pan poseł Tadeusz Arkit chciałby zabrać głos jako sprawozdawca komisji? Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo, ja króciutko chciałbym się też odnieść do tych kilku kwestii, które zostały poruszone w pytaniach. Pan minister już w części odpowiedział. My tą opłatę recyklingową tak naprawdę w poprawkach przesunęliśmy do obowiązania jej do 1 stycznia 2017 roku. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że sam ten system opłaty recyklingowej, poza tym, że Unia Europejska się do tego odniosła negatywnie, to oczywiście również ten system wielu uczestników tego rynku oceniało negatywnie lub mało pozytywnie, jako coraz mniej skuteczny. Biorąc pod uwagę fakt, o czym mówi pan minister, że ma być powołany zespół, uznaliśmy, że jednak lepiej będzie, aby te kwestie systemowe dać szansę wypracować zespołowi, nie robić tego ad hoc. I chcę zwrócić też uwagę na jedną kwestię, że pomimo, że dyskusja na podkomisji odbywała się naprawdę szeroka i myślę, że niczym nieograniczona również przy uczestnictwie przede wszystkim partnerów z branży, to jednak w wyniku tej dyskusji nikt nie złożył poprawki dotyczącej tak zwanego 500 za 500 lub 400 za 400, również nikt z przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości, które o to pyta. Zatem ja rozumiem, że też nie było pozytywnej oceny tej propozycji ze strony innych klubów, które nie próbowały skutecznie złożyć poprawkę, a nie tylko kontestować tą kwestię. Mam nadzieję, że zespół w jakimś nieodległym czasie na bazie tego, co poprawimy w tej chwili, dostosujemy do przepisów Unii Europejskiej, ale jednak mając świadomość, że potrzeba uszczelnienia tego rynku jest duża, nadal, że zespół wypracuje kolejne propozycje, które pozwolą poprawiać ten system. I na koniec chcę serdecznie podziękować wszystkim, którzy uczestniczyli aktywnie w pracach podkomisji, naszym gościom, parlamentarzystom i oczywiście panu ministrowi, jego pracownikom, z którymi zawsze mamy bardzo, bardzo dobry kontakt i bardzo duże zaangażowanie ze strony Ministerstwa Środowiska bieżące w trakcie wszystkich zgłaszanych uwag i dyskusji otrzymujemy. Serdecznie dziękuję.
Ja dziękuję panu posłowi Arkitowi. Zamykam dyskusję. Do trzeciego czytania projektu ustawy przystąpimy w bloku głosowań.